Witam serdecznie oraz pozdrawiam wszystkich odwiedzających nasz kanał Gazetki Sklepowe. Możemy mieć różne zdania na temat oferty Netto, ale nie zmieni tego faktu, że promocja w Netto każdego zaskakuje chociaż z tego powodu, że Netto zawsze oferuje atrakcyjne i przystępne ceny każdego dnia i dla każdego z nas. Bowiem różnorodność ofert, które oferuje Netto, zaskoczy niejednego z nas. Tak więc, jeśli ktoś będzie w pobliżu tego sklepu, to warto zaglądnąć i skorzystać z bogatej oferty Netto. Właśnie tam teraz czekają na nas promocje. Ja z pewnością zapraszam do odwiedzenia sklepu Netto, ale przedtem zapraszam do zapoznania się z ofertą i promocją Netto na naszym kanale Gazetki Sklepowe, aby lepiej się zapoznać, jakie promocje tam są dostępne w tym tygodniu. A także zachęcam do subskrypcji kanału, gdzie zawsze znajdą Państwo aktualne promocje oraz kliknięcia łapki w górę i dzwoneczka. Zachęcam też do komentowania. Więc na koniec życzę udanych zakupów, miłego dnia oraz do usłyszenia.